Widmo spektroskopowe. Jest to zarejestrowany obraz promieniowania rozłożonego na poszczególne częstotliwości, długości fal lub energię. Widmo, które powstało w wyniku emisji promieniowania przez analizowaną substancję albo na skutek kontaktu z nią, to znaczy przeszło przez nią lub zostało przez nią odbite, może dostarczyć szeregu cennych informacji o badanej substancji. Widmo spektroskopowe to dwuwymiarowa zależność, która najczęściej przedstawiana jest na płaszczyźnie jako wykres funkcji gęstości lub dystrybuanty. Jest ciągłą co najmniej w pewnym zakresie wartości fizycznych i z określoną dokładnością pomiędzy dwoma miarami, natężeniem promieniowania, zliczeniami, impulsami i tym podobne. Oraz miarą spektroskopowego parametru fizycznego, takiego jak fala elektromagnetyczna, która jest podawana w nanometrach, masa, którą opisujemy w kilogramach, oraz energia, którą opisujemy w dżulach.
No i zajebiście.